Poruszona Kukulska zwróciła się do ludzi w niedzielę. Chodzi o męża i syna. Natalia Kukulska w niedzielne popołudnie podzieliła się ze światem zaskakującymi wieściami. Uwielbiana artystka nadała komunikat wprost ze swojego domu, przyznając, że zupełnie się tego nie spodziewała. Mowa tu o musicalu o Annie Jantar, którego premiera zaplanowana jest na przyszły rok. Fani nie mogli przemilczeć takich informacji i od razu zasypali gwiazdę komentarzami. Natalia Kukulska nadała pilny komunikat. To ją zaskoczyło. Natalia Kukulska nie zwalnia tempa ani na moment. Popularna piosenkarka ledwie wróciła do kraju po sukcesie w japońskiej Osace, a już relacjonuje postępy związane z kolejnym projektem. Tym razem Kukulska nadała komunikat na temat musicalu o Annie Jantar. Gwiazda zwróciła się do ludzi prosto z domu. Działamy. To jest fascynująca praca. Powstaje musical o mojej mamie. Nie spodziewałam się, ale tak się stało finalnie, że jestem współautorką libretta wraz ze wspaniałą pisarką, autorką Albena Grabowska. Kiedyś o tym opowiem więcej, czytamy we wstępie instagramowego wpisu. Kukulska oficjalnie ogłosiła i się zaczęło. Poruszenie na cały kraj. W dalszej części wpisu piosenkarka zdradza, że inicjatorem spektaklu jest Teatr Muzyczny w Poznaniu, zaś w pozostałych kwestiach zaufała swoim najbliższym. Aranżację i oprawę muzyczną powierzyłam bliskim mi ludziom @michal.Dąbrówka i Jaccio. Będziemy pracować wspólnie. Niesamowicie to zabrzmiało, gdy zaproponowałam mojemu synowi, by zrobił aranżację do musicalu o swojej babci. Na spotkaniu, które minimalnie dla Was odsłaniam, była też Pi Mędrzejewska, która stworzy choreografię. Obecnie wprowadzamy ostatnie szlify w scenariuszu. O premierze jeszcze niewiele powiem, ale planowana jest w przyszłym roku. Mam nadzieję, że jesteście tak podekscytowani jak my. Napisała. Pod postem piosenkarki od razu pojawiło się mnóstwo komentarzy. Ale wspaniale, WOOW, pięknie, świetny z was team, can't wait. Uwielbiam twórczość twojej mamy, genialnie, pisali.